Cześć Łukaszu.
Cześć Sylwku.
Widzimy się, ponieważ ponownie dostałem przesyłkę, jak co miesiąc, a może raz w miesiącu, od sklepu z komiksami.
Atom Comics z Krakowa, za co bardzo dziękujemy.
Tak.
Dziękujemy za współpracę. Jasne.
Rozpakowuję, rozcinam i zobaczmy, co tym razem Łukasz nam przygotował. Powiem ci, że ja mam więcej niż jeden pakunek, więcej niż jedną rzecz.
No. No, no to śmiało, powiedz, co masz, bo ja nie widzę, co masz. Nie mam podglądu.
Ale to jest grube. Naprawdę mega grube, więc będziemy co oglądać, słuchajcie. Może tak, to.
A, mam to, też dostałem do paczki.
Nie wiem, co to jest, ale
To jest katalog Marvela.
tak.
Tak, z zapowiedziami komiksów.
I dostałem Spectacular Spider-Man. Spectacular Spider-Man.
Tak, nowa seria.
Nowa seria, ale tak się składa, że mam Spectacular Spider-Man od Muchy. Pamiętasz?
Wiesz, tak,
To ty jesteś tą pierwszą osobą, która w ogóle mi powiedziała: kupuj to, bo to jest bardzo, bardzo dobre. I dlatego mam Spectacular Spider-Man.
no jest.
No ale dobra, później wyjaśnimy, jaki jest związek jednego z drugim, dobra?
Wiesz co, to się dobrze składa, bo ja mogę zdradzić, dlaczego Spectacular się nazywa ta nowa seria.
Ale to później. Okej. Weźmy się właśnie za Spektakulara w takim razie. Ale jestem zaskoczony tym dodatkiem, bo wcześniej nie dostałem dodatków, a tutaj miła niespodzianka. Miła niespodzianka. Zobaczmy, przyjrzyjmy się okładce. Mówisz, że tak, mamy Spectacular Spider-Man, pierwszy zeszyt. To rozumiem, że to jakaś nowa seria jest wobec powyższego.
Tak, nowa seria pisana przez Grega Weismana, który, uwaga, no to właśnie tutaj chciałem zdradzić, dlaczego się nazywa to Spectacular Spider-Man, bo już kiedyś on tworzył podobną rzecz, tylko to był serial animowany z lat 2008-2009, również o przygodach Spider-Mana.
Dobra.
Bardzo dobry, ja polecam.
I tutaj mamy tak, dwóch Spider-Manów.
Tak.
No to jestem ciekaw, czy to jest Peter Parker i Miles Morales?
Nice.
Dobrze mówię?
Tak, tak.
O, widzisz.
Tutaj mamy pokazane właśnie taką serię, gdzie Peter Parker jest tym mentorem, a Miles Morales jest tym jego adeptem, uczniem. No ale tutaj bardziej to jest pokazane ze strony przyjaźni między tą dwójką.
Ale Ale rozumiem, że tak, znowu fabuła jest zupełnie zresetowana, wszystko jest od początku, od nowa, nie?
Nie, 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 nie. To się dzieje w głównym kontinuum. To jest taka poboczna seria, bo wiesz, mamy tą główną serię Amazing Spider-Man i tam mamy przygody głównie Petera Parkera, Spidermana, a to tutaj się dzieje jakby na uboczu, co nie znaczy, że ona się tam kiedyś nie połączy, znając Marvela.
No to ja mam inne, trudniejsze pytanie w takim razie, bo to mi się bardzo kojarzy z grą od Insomniac Games na PlayStation 5, gdzie też jest dwójka.
Wiesz co, tak, tak,
Dwójka tam tych bohaterów, prawda? I czy to jakoś ze sobą jest powiązane, czy...
tak. A tutaj mają z grom nie, ale tutaj jest dużo takich punktów wspólnych, że razem walczą z różnymi przeciwnikami i razem na przykład mają jakieś interakcje z innymi postaciami, wiesz, no poznają po prostu świat, nowe postacie, nowe miejsca. Tutaj na przykład mamy tą relację, fajnie pokazałem, bardzo dużo humoru. Bo od początku to się zaczyna już, pierwsze kadry, to są pierwsze strony, to jest walka z tajemniczym jakimś wielkim, zielonym, nie wiem, czy to goblin, czy to jakimś stworem. Ich wspólna walka i to jest tak poprzetykane, co się działo wcześniej, że Peter Parker prosił go Miles, że w końcu no poćwiczmy razem, bądź moim mentorem i tak dalej. No i to w końcu przyszło właśnie w końcu, że zaczęli coraz częściej wychodzić wspólnie na miasto, spotykać nowe osoby, nowe miejsca. Tutaj Peter Parker zapoznał go ze swoją byłą szkołą, z byłym kampusem, gdzie studiował ze swoimi byłymi nauczycielami albo znajomymi. Mi się bardzo ta seria podoba.
Mhm.
No, same rysunki Huberta Ramosa są specyficzne, powiem.
Są ładne. Powiem ci, że no, wiesz co, może to będzie niepoprawne, co teraz powiem, ale to już po raz kolejny mi się zdarza w momencie, kiedy recenzuję Egmontowe czy egmontowskie nowości. Powiem ci, że jakoś bardziej mi podobają się ilustracje, ten styl rysowania z Marvela niż z DC. Nie wiem, co się dzieje, ale jakoś po prostu dzielę się swoimi wrażeniami.
Okej.
To mi się bardziej podoba. Gdzieś ci rysownicy bardziej do mnie trafiają, w mój gust. Nie mówię, że DC jest kiepskie, bo nie jest.
Okej.
Ale ta stylistyka jakoś tak bliższa jest mojej, więc powiem, że akurat ta mi się naprawdę też bardzo podoba i no,
Nie, nie, to chodzi o gust po prostu. No ja bardzo lubię Ramosa. Ja go poznałem, wiesz co, ja go 20 lat temu po raz pierwszy, jakby wychodził Dobry Komiks, jeśli kojarzysz Dobry Komiks.
jest stricte takie Marvelowe. No, coś tam kojarzę.
Takie zeszyty. Tak, to pierwszy raz wtedy. No i tutaj widać, że on specjalnie tak rysuje, że te ręce są zbyt długie, te nogi są zbyt długie, takie koślawe można, ale to jest jego styl.
Dobra, powiedz mi, Łukaszu, Jak się ma ten SPECTACULAR Spider-Man do Spektakulara Spider-Mana z Muchy? To są lata 80.
Nijak.
Nijak, nijak.
Nijak w sumie, nijak. Nie, tylko zbieżność nazwy.
Czyli to nie jest w żaden sposób połączone ze sobą.
Nie, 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 w ogóle, kompletnie.
Kompletnie. No myślę, że to jest warta uwagi wzmianka, bo to też może w jakiś sposób mylić, zastanawiać się, więc dobrze, że powiedziałeś.
No może, wiesz co, tylko bohaterem głównym, no, że Spider-Manem.
No wiadomo, no Spider-Man, no pewnie.
Ale wątkami jakimiś żadnymi. W ogóle nie ma żadnych zbieżnych wątków.
Dobra, przyjrzyjmy się temu grubaskowi, bo to jest naprawdę grubaśny katalog. Tu mam ponad 100 stron, no jest co przeglądać. Opowiadaj, co to w ogóle jest? Blood Hunt 2... Nie wiem.
To jest zapowiedź nowej miniserii, nowego eventu, który się tam będzie trwał przez kilka miesięcy na łamach różnych innych serii. Tam od groma tie-inów. Ja akurat nie planuję tego kupować. Nie interesuje mnie jakoś.
Ale ten cały katalog się odnosi do Blood Hunt?
Tak, to będzie cross...
Bo wszędzie właśnie widzę, ale wiesz, tutaj widzę Venoma, Black Panther.
Tak, no to będzie crossover. I bohaterowie Marvela będą walczyć z armią wampirów.
Aha, czyli... Ej, no to... Ciekawa seria. No i widzę tak, tutaj tak, wszędzie widzicie Blood Hunt, ale okładki Amazing Spider-Man, dalej mamy Black Pantherę i tak dalej, Venom.
Tak. Czyli jak ktoś chce sobie zebrać wszystko z tego eventu, to będzie musiał prawdopodobnie zainwestować w kilkadziesiąt zeszytów. Miniserii, max, ten i innych serii, serii pobocznych, głównej serii.
U, ale bardzo ładne.
Do tego mamy setki okładek. No rysunki Pepe Larraza to są po prostu sztos.
Nie. No ale to nie tylko katalog, ale też i galeria okładek, jakiś szkicownik. No, myślę, że osoba, która jest fanem Marvela i widzi teraz ten katalog, to oczka się mogą świecić. Może być bardzo mocno zainteresowana tym, prawda?
Tak, tak, tak. No ja mówię,
Spider-Punk, o, to nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest.
to jest Spider-Man, który lubi rocka.
O, Carnage.
I to jest Spider-Man z innego wymiaru. Już nie pomnę, bo tam tych cyferek, tych wymiarów jest sporo.
O, tak, Fall of the X.
To jest każdy...
Wiem, że ta seria też, coś tam omawiałem z tego.
Tak.
No, ogrom. Słuchaj, ja po prostu kartkuję, ja jeszcze nawet w połowie nie jestem.
Ogrom, ogrom.
I powiem, że naprawdę mi się to podoba.
<laughs>
Świetne i szczerze też przyznam, że chciałbym taki katalog z DC. Ciekawe, czy jest. <laughs>
Jest taki, jest, DC Connect. Dostałeś kiedyś tupaczek, pamiętasz? Tylko on jest mniejszej objętości.
No, ale takiego grubaska bym chciał. Właśnie z takimi też i ciekawymi grafikami.
Ja ci mogę pokazać. Ja dostałem taki katalog, tylko mam na półce, to pójdę.
No to dawaj, ja teraz kartkuję, a ty możesz w tym czasie przynieść. <laughs> Świetne. Bardzo ładne to jest. No, koniecznie się wypowiedzcie, co wy sądzicie o tym, czy jesteście zainteresowani takim wydaniem, takimi katalogami. No i w sumie brakuje takich wydań w Polsce.
To jest ten nowy. To jest ten nowy katalog.
Aha, dobra, to zaraz powiesz, czekaj, zaraz pokażesz, tylko skończę. No właśnie, bo wiesz co, bo pewnie słyszałeś, co ja mówiłem. Szkoda, że takich katalogów nie ma w języku polskim.
Tak.
Też by się przydały.
A kiedyś tak jakbym on wydawał, takie wiesz, nie, w tomach katalogi papierowe, a teraz to większość wydają w PDF-ie.
O, dobra, to u nas jest ten Amazing Spider-Man.
No mówię, tutaj są zapowiedzi różnych serii.
Aha, tutaj można zakreślić, co się dostało, co się ma.
Tak.
Fajnie, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Pokażę teraz jedno i drugie. Po środku damy... O,
Daj znać, kiedy mam pokazać katalog <laughs> DC.
dobra, no już możesz, bo jestem ciekaw, o co chodzi. Connect i co to jest? Boy Wonder.
Boy Wonder to jest nowa miniseria o przygodach Damiana Wayne'a, czyli Robina. Tak, w takiej stylistyce rysowane. Trochę.
Mhm.
Ja ci tu spróbuję pokazać, jak to wygląda. Właśnie, to jest zapowiedź tej serii.
Dobra.
Przykładowe strony, okładka, okładki alternatywne i opis. To tak wygląda. I te inne serie też tak wyglądają. O, tutaj przykładowe też plansze z innych komiksów.
Mhm. No fajnie, fajnie. No dobra, słuchaj, dobrnęliśmy do końca. Mamy Spectacular Spider-Man pierwszy zeszyt. Mamy niespodziewanie gruby katalog Marvela, czyli też i perełkę. Zobaczmy teraz, po ile w ogóle chodzi ten Spider-Man Spectacular. Spectacular Spider-Man w Atom Comics chodzi za 20 zł 99 groszy. Jest w magazynie, wysyłka w 24 godziny.
Tak.
Premiera, w sumie on jest świeżutki, powiem wam, 6 marca.
Tak, z tamtego tygodnia.
Tak.
Ma specjalne okładki, które kosztują ponad 180 zł.
Dobra, dobra. Czekaj. O, okej. No dobra, mamy to. I wiesz co, tak się zastanawiam, bo to jest fajna rzecz. Myślę, że kogoś może to bardzo mocno zainteresować, więc co, reaktywujemy konkurs?
Oczywiście.
Reaktywujemy. Wiesz co, tak właśnie pomyślałem, że może komentarz, co z tego asortymentu w katalogu, co ja tutaj przekartkowywałem, najbardziej was zaciekawi. Uzasadnijcie to i myślę, że takie najciekawsze uzasadnienie.
No na jakie serie czekacie najbardziej?
Tak, po prostu, tak. Na co najbardziej czekacie z tego katalogu Bloodhunt. No i wybierzemy za jakiś czas, 2 tygodnie na napisanie komentarza i będziemy wysyłać.
Tak.
Zresztą zobaczymy. Zobaczymy, jeżeli będzie duża aktywność, to znaczy, że jest sens robić w przyszłości konkursy, a może trochę też zmodyfikujemy. Zobaczymy. Po prostu zróbmy teraz konkurs, jak to się wszystko rozwinie.
Tak.
Przekonamy się. Dobrze, dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do udziału w tym konkursie. Niech to się jakoś tam fajnie rozhula. Dzięki Łukaszu za ciekawą rozmowę o spektakularze Spider-Manie i dziękujemy sklepowi.
Dzięki. Atom Comics z Krakowa i zachęcamy do odwiedzin sklepu.
Mhm.
Czy to online, czy stacjonarnie.
Oczywiście link jest w komentarzu. Link w komentarzu.
Tak.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Cześć.